Ola Kolekcjonerka. Chcę Was dzisiaj z góry przeprosić, że tyle nie było tych filmików, w ogóle za nieobecność na moim kanale, ale mam nadzieję, że to szybko nadrobię. I tak, chciałam wrzucić jako pierwszy filmik z mega zestawu startowego, tylko gdzieś mi zaginął. Nie wiem, czy jest na laptopie, czy na komputerze, ale dobra, mam nadzieję, że ten filmik, który teraz Wam pokażę za chwilę, Wam się spodoba. No i to w sumie tyle. Zapraszam do oglądania. Hejka naklejka, tutaj Ola Kolekcjonerka. Witam i zapraszam Was do odcinka, w którym otworzymy blisterka z Road to UEFA Euro 2016. Mój pierwszy blisterek, dobrze, a więc już chyba nie przedłużając, zaczynamy, tak? Jeszcze Wam przypomnę, że taki blisterek zawiera 23 karty, czyli 4 saszetki i jedną kartę z limitowanej edycji gratis. Dobrze, a więc już chyba zaczynamy, tak? O, teraz już sobie tu z boku obetnę. Ciekawe, co dziś nam szczęście tu niesie. Z góry przepraszam Was, że nie ma często, często, często filmików. Bo po prostu nie mam czasu, bo jest nauka. No. Koniec, prawie koniec już semestru i trzeba wszystkie oceny popoprawiać. Dobrze, a więc mamy blisterek. Wyjmiemy wszystko. A to sobie położymy tutaj. Dobrze. A więc tak, czy widać kartę limitowaną? Nie. Proszę, tu macie przy okazji kodzik. Tą kartę otworzymy po dwóch saszetkach, czyli tak samo jak będziemy na półmetku. I mamy, proszę, raz, dwa, trzy, cztery saszetki. Na początku mamy Diego Costa i Courtois, Ronaldo i Neuera, Ronaldo i Neuera i Ronaldo i Buffona. Przynajmniej ja to tak będę oceniała, czyli tych piłkarzy, którzy są na górze, nie na środku, tylko na górze, ja to tak będę oceniała. Dobrze. Zaczniemy od Ronaldo i Neuera. Lecimy, lecimy, lecimy. Przełożymy. I mamy Janko, Podolski, Özil i mamy, proszę, piękną, piękną kartę One to Watch Ekdal. Tu macie kodzik. To sobie położymy.
Proszę, nie mam tej karty. Mamy jeszcze Isaksson i Kasper Hamelainen? Czy jak to się czyta? Dobrze, trzecia saszetka. Diego Costa i Courtois. Po tej saszetce Wam już pokażę tą moją limitkę. Dobrze, mamy Busquets, mamy Janko. Oj, przepraszam, SMS mi przyszedł. Mamy drugiego Podolskiego, naprawdę. I mamy Rising Star Ginter. Proszę, kodzik. Mamy, o nie, Road to UEFA Euro 2016. Mam tą kartę. Ona pójdzie na wymiankę. W sumie ją zbytnio nie będę pokazywała. Gdzie ją położyć? O tutaj. Z boczku. No, tak. I mamy Słowenię, team logo. Fajnie. Jeszcze tutaj. Dobra, tu mamy skarpetkę. Dobrze, i teraz wam tak. Pokażę wam kodzik. Ja zobaczę limitkę. O, dobrze, nie mam jej. I teraz tak. Bawimy się w takie skojarzenia jakby. Jest on z Norwegii. <clears throat> Ma 287 punktów. No i w sumie tyle wam mogę powiedzieć. Jego imię zaczyna się na my, a nazwisko na O. Zgadliście już? Jeżeli tak, to brawo. I mamy boom! Martin Odegaard. Super, jej, nie mam tej limitki. Położymy ją tutaj. Dobra, druga saszetka. Znaczy, zostały mi aby już dwie saszetki. Zaczniemy od może Ronaldo i kurczę. Ronaldo i Buffona. Lecimy, co tu nam się trafi. Oby coś dobrego, bo na razie słabiutko. Niby mamy One to Watcha. Fajnie, jakby nam się jakiś Game Changer trafił, ale nie sądzę, żeby nam się trafił. Z moim szczęściem to nigdy. Griezmann, Boateng, Wilshere i One to Watch. Tak. Ten One to Watch jako jedyny mi się nie podoba, bo to się tak trochę ten strój z tą jakby flagą się tak jakby zlało to trochę. Zlało, że no, zlało się po prostu. Gdzie to możemy postawić? Tu.
No i o, jeszcze dalej mamy, kurczę. Mamy line-upa z Polski i ten team logo z Belgii. No i ostatnia saszetka. Oby nam coś dała. Sorry. Sorki, brat wszedł do pokoju mego pięknego. Dobrze, lecimy i ostatnia saszetka, ostateczna. Oby nam się coś dobrego trafiło. Na co stawiacie? Co nam się tutaj może trafić? Ja myślę, że może line-up i co mi się może trafić? I one to watch. I tyle myślę. No zobaczcie, drugi już. Oj, ile tu powtórek. Mamy Boateng. Mamy Seferowicz. Kozaćki. Jak to się czyta? Kolejny Özil. Dam to mojemu kolegowi, bo on bardzo lubi Özila. Tutaj mamy Boatenga. I co to jest? Jakieś takie fajne w dotyku. I co to jest? Macie kodzik? Jest! Game Changer Paul Pogba! Super! Jest, jest, jest! Game Changer. Jest! Piękna karta. Kodzik jeszcze raz. Och, piękna saszetka. Supcio, supcio. Biedronka przynosi szczęście. Już wam powiem, że Game Changer, już wam tutaj pokażę, trafia się. <coughs> Game Changer, Game Changer, proszę, raz na 17. Słabo, dobra, ale mamy Game Changera. Cieszmy się i radujmy. Pogba. Pięknie, pięknie, pięknie. Super, super, super. Dobra, a więc podsumowując, jakie mamy karty. Już tutaj wam pokażę. Nasze karty to tak. Team logo z Belgii, line-up z Polski, team logo ze Słowenii, Game Changer, Game Changer, Paul Pogba. Mamy jeszcze Road to UEFA Euro 2016. Mamy Rising, One to Watch, drugi One to Watch i piękna limitka Moisander. Znaczy, przepraszam, jaki Moisander? Odegaard. I jeszcze bazówki.